Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Smart-Test. Coraz częściej pytacie mnie o urządzenia z kategorii Smart Home, dlatego też przygotowałem dzisiaj dla Was taką krótką recenzję dwóch urządzeń wchodzących w skład systemu inteligentnego domu. Są to urządzenia oświetleniowe, jak widzicie jest to lampka nabiurkowa marki NOUS oraz żarówka, żarówka wifi R G B kolorowa również marki NOUS, także myślę, że ten odcinek powinien Was zainteresować. To zacznijmy sobie może od tej lampki wifi nabiurkowej, bo myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja. Zacznijmy od parametrów. sześć watów to jest jeżeli chodzi o moc tej lampki. Lampka posiada tutaj wewnątrz zintegrowane źródło światła. To nie jest żarówka wkręcana, ono tutaj jest zintegrowane na stałe, także o tym też pamiętajcie. Moc sześć watów, zaraz wam pokażę resztę parametrów. To co ważne, mamy wbudowane wifi i mamy obsługę też głosową. Ta lampa współpracuje z Amazon Alexa, współpracuje z Google Assistant, czyli będziemy też mogli oprócz aplikacji mobilnej zarządzać sobie tą lampą za pomocą głosu. Co dalej? Jak widzicie, ta lampa dostępna jest właśnie w wersji bez wifi oraz z wifi, którą mamy tutaj w tym momencie. Pokazany jest też oczywiście sposób jej regulacji, to Wam za chwileczkę pokażę na żywo. Ta wersja bez wifi jest też słabsza, jak widzicie tylko cztery i pół wata, natomiast ma ona jedną zaletę, mianowicie ma wbudowany akumulator, baterię dwa tysiące miliamperogodzin. Ta wersja z wifi, którą mamy przed sobą, niestety nie posiada tej wersji, także albo kupujemy właśnie system Smart Home z wbudowanym wifi, z zarządzaniem za pomocą aplikacji, lub też kupujemy tą wersję tańszą bez wifi, ale z kolei z akumulatorem, z tą baterią dwa tysiące miliamperogodzin. Nas interesuje ta wersja, czyli jak widzicie sześć watów mocy, trzysta lumenów. Jeżeli chodzi o barwę światła, jest ona regulowana od ciepłego dwa tysiące siedemset kelwinów do zimnego aż sześć i pół tysiąca kelwinów. To za chwileczkę też będziecie mogli sobie zobaczyć. Żywotność około trzydzieści tysięcy godzin, także myślę, że w zupełności wystarczające. No i cóż, i to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o te parametry techniczne. To może na początek sobie przejdźmy do budowy, do wykonania tej właśnie lampy wifi. Jak widzicie, ona jest w kolorze białym, wykonana jest z tworzywa sztucznego. Tworzywo niezłej jakości, tak naprawdę się nie ma tutaj do czego doczepić. Mamy ten klosz, w którym zintegrowane jest źródło światła. Pamiętajcie, że nie jest to żarówka wkręcana, żarówka jakaś wymienna, jest to wszystko zintegrowane w całość. Natomiast ruchome jest to ramię, jak widzicie ta górna część, dzięki czemu możemy sobie tą lampę dowolnie ustawiać na różnych wysokościach.
dowolnie sobie regulować jej położenie, dzięki czemu będziemy sobie mogli ją dopasować do każdego pomieszczenia. No dobrze, mamy już podłączone zasilanie, więc teraz sobie spróbujemy zaświecić naszą lampkę. Oczywiście mamy tu przycisk Power i jak widzicie, lampka się nam zaświeciła. Dłuższe przytrzymanie przycisku Power zmienia nam intensywność światła. Zobaczcie, teraz nam się to światło zmniejszyło, natomiast kolejny raz przyciskając i trzymając przycisk Power możemy zwiększyć intensywność tego światła. Natomiast ten drugi przycisk z literką M zmienia nam barwę światła. Zobaczcie, możemy mieć światło ciepłe dwa tysiące siedemset kelwinów, bardzo dobre do odpoczynku, lub jeżeli potrzebujemy tą lampkę do pracy, możemy sobie ustawić światło białe lub to maksymalnie białe sześć tysięcy pięćset kelwinów. Także w zależności od tego, do czego będziecie tej lampki używać, z jakiego światła będziecie chcieli korzystać, będziecie sobie to mogli bardzo łatwo wyregulować. Ostatni przycisk służy do ustawienia automatycznego wyłączenia się lampki. Ta lampka domyślnie ma ustawione czterdzieści minut, czyli jeżeli sobie go przyciśniemy, po czterdziestu minutach światło nam się samo automatycznie wyłączy. Tyle jeżeli chodzi o takie sterowanie z poziomu tutaj lampy samej, a teraz Wam pokażę, jak to wygląda z poziomu aplikacji mobilnej. Aplikacja zarządzania lampą nazywa się NOUS Smart. Oczywiście aplikację pobieramy ze sklepu Google Play i tak naprawdę prosta konfiguracja. Mamy to wszystko opisane w języku polskim. Ja w tym momencie sobie tutaj już dopisałem tą lampę do aplikacji. Jak to zrobić? Jest to banalnie proste. Pokażę Wam to za chwileczkę na przykładzie tej żarówki L E D, którą będziemy za chwileczkę też sobie instalować. Wygląda to identycznie. Teraz, żeby nie przedłużać, pokażę Wam samo działanie tej aplikacji. Zobaczcie, uruchamiamy sobie aplikację. Pojawia nam się na środku ikonka żarówki. Po naciśnięciu, jak widzicie, zapala nam się lampa. Kolejne naciśnięcie nam oczywiście ją wyłącza. No i tak, i możemy sobie regulować, zobaczcie, możemy sobie regulować natężenie światła za pomocą tej aplikacji, za pomocą tych suwaków. I druga sprawa, możemy regulować sobie też barwę tego światła. Tutaj już nie jest to skokowo w tych trzech poziomach, które widzieliście za pomocą tego przycisku na panelu sterującym. Tylko możemy sobie dokładnie tą barwę co do procenta wyregulować, także myślę, że każdy tutaj będzie z tej regulacji zadowolony. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj pozostałe elementy, które znajdziecie w tej aplikacji, to tak naprawdę nie ma tutaj dużo. Mamy tutaj możliwość nadania nazwy naszemu urządzeniu, ponieważ jeżeli byśmy mieli więcej takich lamp, więcej urządzeń w różnych pomieszczeniach, mogłyby nam się mylić, dlatego też możemy każdemu urządzeniu nadawać własną nazwę. Możemy też nadać lokalizację, gdzie ono się znajduje.
No i to, co wspominałem na początku, czyli możemy zarządzać też tą lampą za pomocą komunikatów głosowych z wykorzystaniem Amazon Alexa czy też Google Asystenta. Także jest to, myślę, że bardzo fajne też praktyczne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o pozostałe tutaj funkcje, to są ustawienia urządzenia takie wewnętrzne, udostępnianie grupy, tworzenie i tak dalej. Także myślę, że tego nie ma sensu już tutaj dzisiaj specjalnie pokazywać. Także widzicie, bardzo prosta aplikacja w języku polskim. Działa to naprawdę bardzo prosto, bardzo intuicyjnie, więc myślę, że będziecie z tego zadowoleni. To co, teraz tutaj może przejdźmy do naszego drugiego urządzenia, czyli do żarówki Smart Wi-Fi. Jeżeli chodzi o żarówkę Smart Wi-Fi marki NOUS, no to zobaczcie, tak naprawdę jeżeli chodzi o konstrukcję, ona się nam nie różni praktycznie niczym od takich typowych żarówek L E D, jakie macie w swoich domach. Natomiast to, co ją wyróżnia, to to, co znajduje się wewnątrz. Czyli mamy tutaj diody R G B, dzięki którym możemy sobie regulować światło, kolor światła i natężenie tego światła, oraz mamy wbudowany modem Wi-Fi, dzięki któremu możemy tą żarówką zarządzać poprzez właśnie aplikację mobilną, poprzez smartfona, co myślę, że jest niezwykle wygodnym rozwiązaniem. Same parametry techniczne, cztery i pół wata, co nam daje trzysta osiemdziesiąt lumenów, czyli podobnie jak w przypadku innych żarówek L E D. Mamy regulowaną temperaturę światła i to jest właśnie na plus od dwa tysiące siedemset kelwinów do sześciu tysięcy, czyli mamy też możliwość uzyskania światła ciepłego lub też światła zimnego. Również dowolna regulacja tego światła z poziomu aplikacji mobilnej, to też sobie zaraz zobaczymy. I szesnaście milionów kolorów, czyli możemy sobie naprawdę dopasować tę barwę światła do każdego pomieszczenia, do każdej sytuacji. Także myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Żarówka na gwint E czternaście, czyli ten mniejszy. Natomiast jeżeli macie oprawy świetne właśnie na ten duży gwint, to też nie jest to problemem, ponieważ w ofercie tego producenta marki NOUS znajdują się też żarówki zarówno właśnie białe, jak i właśnie kolorowe R G B z tym dużym gwintem. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Żarówka w klasie A plus, czyli energetyczna. Całkiem nieźle to wszystko się prezentuje. To teraz co? Zobaczmy sobie, jak ona świeci i jakie tutaj są możliwości regulacji. No dobrze. Mamy tutaj żarówkę zamontowaną w takiej oprawie do celów testowych i teraz uruchamiamy sobie zasilanie tej żarówki. I zobaczcie, co się stało. W tym momencie żarówka, nie wiem, czy będzie tak dobrze widać, może troszkę przysłonimy. Ona nam po prostu tutaj miga takim światłem pulsującym. Dlatego też musimy sobie w tym momencie właśnie przejść do konfiguracji, do dodania, do dodania tej żarówki w naszej aplikacji mobilnej. To może tak, zobaczcie, jak to się teraz prezentuje.
Dodajemy sobie nowe urządzenie. Klikamy na plus, oświetlenie i jak widzicie mamy też symbol migającej żarówki. W tym momencie jesteśmy tutaj poproszeni o podłączenie się z naszą siecią Wi-Fi, czyli podanie nazwy naszej sieci oraz hasła. Jeżeli to zrobimy, potwierdzamy i w tym momencie czekamy, co się będzie działo. Żarówka teraz się łączy z aplikacją mobilną. Jak widzicie, przestała nam tutaj mrugać już w tle. Zaświeciła się światłem jednolitym, czyli znaczy to, że mamy w tym momencie ustanowione połączenie. To cóż, dodajmy sobie, że ona tam stoi gdzieś w gabinecie, nieważne. I teraz na liście powinno nam się pojawić nowe urządzenie. Nasza żarówka, może teraz sobie ją wyłączymy. Jak widzicie, możemy sobie już ją w tym momencie nią sterować, czyli możemy ją bardzo łatwo uruchomić lub też ją wyłączyć. To teraz sobie może tutaj troszkę przysłonimy tą lampkę, żebyśmy tutaj coś więcej widzieli na telefonie. I zobaczcie, pojawiło nam się kilka opcji dodatkowych, których nie było w przypadku tej lampki nabiurkowej. Pierwsza opcja, jeżeli chodzi o ten white światło, jest identyczna, czyli możemy sobie zwiększać, zmniejszać natężenie światła naszej żarówki. Ja tu ustawię na minimum, żeby troszkę było lepiej widać. Możemy też oczywiście regulować kolor tego światła, czyli może ono być tak jak poprzednio, bardziej ciepłe lub też bardziej zimne, także ta regulacja tutaj pozostała bez zmian. Natomiast doszły kolejne funkcje. Mamy możliwość regulacji kolorów. To, co nie było dostępne w poprzedniej wersji. Pewno na kamerze to nie będzie tak dobrze widać. Teraz mamy kolor czerwony i możemy sobie teraz zmieniać barwy tego światła. Możemy przechodzić sobie tutaj tą saturacją, możemy sobie tutaj tak naprawdę zmieniać kolor zielony, niebieski, przechodzić tutaj płynnie pomiędzy tymi barwami. Także w zależności od tego, jaki efekt potrzebujecie osiągnąć, to to będziecie mogli sobie na tym panelu to wszystko dokładnie poustawiać. Również możemy też regulować właśnie to natężenie światła z tej pozycji. Także myślę, że jest to bardzo fajne rozwiązanie, bardzo łatwe, jeżeli chodzi o sterowanie tą żarówką. I te możliwości regulacji tych barw są naprawdę bardzo duże. Tak jak wspominałem, szesnaście milionów kolorów, także jest się czym tutaj pobawić. Kolejna opcja, mamy tutaj tryby scen. To jest, jeżeli Wam takie tryby by się przydały, to zobaczcie, na przykład taki tryb zmieniający się, te kolory przechodzą nam z jednego w drugi. I możemy na przykład wybrać tutaj jakieś konkretne scenerię. Jest ich tutaj kilka do wyboru, różne tutaj efekty możemy też uzyskać w zależności od wybranej sceny. Dlatego też myślę, że Bardzo też funkcjonalne i ciekawe rozwiązanie. I ostatnia funkcja, czyli podobnie jak w przypadku tej lampki nabiurkowej, mamy możliwość zaprogramowania harmonogramu, czyli godzin, w których ta lampa ma się nam automatycznie włączać, wyłączać. No i to będziemy sobie mogli oczywiście wszystko zdalnie sterować.
No dobrze, myślę, że na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o ten system oświetlenia wchodzący w skład inteligentnego domu, skład systemu Smart Home. Myślę, że bez względu na to, które urządzenie wybierzecie, na którą tą opcję się zdecydujecie, powinniście być zadowoleni, ponieważ firma NOUS oferuje nam urządzenia dobrej jakości, nieźle wykonane. Otrzymujemy wraz z urządzeniem świetną aplikację mobilną w języku polskim, dającą nam duże możliwości konfiguracji, zarządzania źródłem światła. Do tego ta aplikacja jest bardzo intuicyjna, jak widzieliście też. Nie ma też problemu z sparowaniem tych urządzeń z aplikacją. Jak widzieliście, to naprawdę są dwa kroki i urządzenie jest gotowe do pracy. Tak więc myślę, że jest to dopracowany, niezły system, który powinien spełnić oczekiwania wszystkich miłośników właśnie smart home, inteligentnych domów, którzy by chcieli po prostu zarządzać całym domem z poziomu właśnie smartfona, z poziomu tabletu, czy też jakiegoś innego urządzenia mobilnego. Ok. Jeżeli chodzi o dostępność i ceny tych urządzeń, to ta lampa nabiurkowa jest dostępna w okolicach stu pięćdziesięciu złotych, jest dostępna w polskich sklepach internetowych, podobnie zresztą jak ta żarówka. Te żarówki kosztują w granicach pięćdziesiąt złotych. Ceny myślę, że biorąc pod uwagę możliwości tych urządzeń, jakość wykonania, jak najbardziej akceptowalne, dlatego też myślę, że warto wziąć pod uwagę zakup takiego systemu do swojego domu. Ok, z mojej strony na dzisiaj to było już wszystko. Jak zwykle Wam dziękuję za uwagę, proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!